Witam wszystkich ponownie. Po mijającym już dynamicznym tygodniu aura nieco się uspokoiła, krajobrazy zabielone i pojawił się nawet niewielki mróz. I takie też mają być najbliższe dni. Raczej bez opadów śniegu, z pochmurną aurą, z częstymi przejaśnieniami i temperaturą w ciągu dnia w okolicach zera, a nocami lekko ujemną. Miejscami może być trochę mroźniej, tak nawet do minus 10, minus 15 stopni, ale cóż się dziwić, w końcu przyjdzie do nas, a właściwie już przyszła prawdziwa zima, taka jaka powinna panować w lutym. Jeżeli mamy szukać odwilży, to dopiero pod koniec przyszłego tygodnia takowa się zapowiada. Ale jak na razie ma być całkiem spokojnie. Myślę, że ten czas warto wykorzystać na wspólne spacery, na złapanie świeżego, mroźnego powietrza. Oczywiście nie wychodźmy teraz na szlaki górskie, bo są zamknięte ze względu na niebezpieczeństwo lawin, albowiem, jeżeli może ktoś nie wie, pod górami w niektórych miejscach leży już prawie metr śniegu, a wysoko w górach na pewno ta pokrywa jest jeszcze grubsza. Więc niewiele wystarczy, żeby taka lawina zeszła i nas przysypała, tak więc bądźcie ostrożni, wyjeżdżając w góry, lepiej zostańcie w miastach, miejscowościach podgórskich, korzystajcie z ich uroków, fotografujcie krajobrazy, ale nie wychodźcie w góry, bo to jest w tym momencie bardzo niebezpieczne. Na razie tyle. Żegnam się z Wami i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!